Siema, z tej strony Lisu Polska, to odcinek jednorazowy, jak stworzyć postać w Human Fall Flat w kilka sekund. Więc klikacie dostosuj. Możecie mieć maksymalnie chyba dwie postacie. Nie wiem, dwie postacie, chyba że jest mod. Nie, chyba nie, bo są tylko warsztaty. Z warsztatu można sobie wybierać modele te, ale w modelach możecie sobie wybrać gotowe. Na przykład aż wezmę ten. Tak. Nawet byle co wezmę, no. Kolory, ten, ten. Ale najlepiej jest na, na czystym, bo możecie sobie wybrać co na głowie. Wybieram byle co. Nie wiem. Um, ciało można sobie ustawić kolory, głowa, czapki, ubiory. Coś zmieniać. Farby. Na masce możecie tylko kon- na przykład konkretny malujecie i nie możecie tych. No i tyle. Cześć i pa w kolejnym odcinku. Nara.